Oh my god. Nie wiem nawet, od czego zacząć. Zapostowałem zdjęcie, gdzie napisałem jakiś czas temu. Ja to nagrywam, który dzisiaj jest? Nie będę mówił, bo wyjdzie na jaw, że późno nagrywam filmiki. Ale zapostowałem wam posta, masło maślane, gdzie było widoczne, że kupiłem, tutaj mam przy sobie Sonic Bitwa o Anielską Wyspę 1 i 2 i powiem wam, idźcie przeczytać. Nie będę w tym filmie, będzie jakiś gameplay z Sonika, jakiegokolwiek, pewnie z CD, bo to mój ulubiony Sonic i teraz bije wszystkie time ataki, jak najniżej mam mniej niż 30 minut na głównych i na tych drugich mam mniej niż 7. Na special stage'ach, nieważne. O Sonicu 1, 2, trójce jak zagram i CD będzie oddzielny i o Manii, i o Origins będą oddzielne odcinki długie, o których będę gadał, ale jeszcze nie wymaksowałem tych wszystkich gier, nie licząc Sonika CD, więc to nie pora, będą live'y z tego, ale dzisiaj o Sonicu Anielskiej Wyspie, o bitwie Anielską Wyspę. Powiem tak, jak to kupowałem, to wiedziałem, że wchodzę w jakiś wir wydarzeń i nie wiem w ogóle, co się dzieje. Ja tutaj będę sobie przewracał, nie wiem, czy słyszycie te strony. I widzę z tego tak, że tutaj jest ile? 8, 14 chyba, tak, 14 tomów jest. Jeden tom to jest taki po prostu trochę dłuższy komiks. Bardzo mi to przypomina Asterixa Obelixa, bo kiedyś czytałem dużo i trochę Kajko i Kokosza, ale głównie Asterixa Obelixa. Chyba praktycznie wszystkie, może tam poza trzema przeczytałem komiksy, albo ich tam chyba 40, o ile się nie mylę. I ten Sonic, no, jest płatne, chyba 30 zł za jeden, więc 60 za dwa, czy jakoś trochę mniej, nieważne, ale zdecydowanie się opłaca. Lubię taki jeden remix, Metallic Madness, pewnie wam tu zdjęcie dam. Uwielbiam tą piosenkę. Są lepsze remiksy, gorsze, ale ten jest super. I właśnie zdjęcie z tego pochodzi z drugiego komiksu tutaj, Bitwa Anielską Wyspę 2. Zdecydowanie polecam. Są tutaj, do rysunku przejdziemy zaraz. Jest tutaj wrzucenie w historię, będę tak gadał ogólnie ze spoilerami, więc jak obejrzycie sobie ten film, jak kupicie książkę. A jeśli chcecie spoilery przeczytaliście, bo was to nie obchodzi, to oglądajcie po prostu. Właśnie teraz jestem po słuchaniu remixów CD i dlatego nagrywam to strasznie spontanicznie. Wow, cały jestem już mokry z potu, nie? Wow, uwielbiam, mega mi się podoba to. Nie mam tutaj żadnego skryptu, po prostu gadam, co mi padnie na język ślina, jakoś tak to się mówiło. Także jesteśmy tutaj wrzucani w wir wydarzeń. 4 komiksy dzielą nas od początku tej historii, gdzie jest, jak widzę, punkt zwrotny 1-2 i los doktora Eggmana 1-2. I to jest w chronologicznej chyba kolejności czwarty i piąty.
Co ja gadam, piąty i szósty, bo są wydawane po dwie części. Wszystkie te komiksy są wydawane po dwie części. Wirus 1, 2 i tak dalej. I chyba tego wirusa... Nie. Kryzys to jest chyba... Tak, to jest Kryzys <laughs> 1 i 2. Śmiesznie, bo ziomek mu się tak nazywa. Nawet dwóch. Kryzys 1 i 2 to tutaj są ten metal z metalem, że wszystko się zamienia, ale to postanowiłem, że chyba sobie kupię wszystkie te części tych komiksów, bo mi się mega to podobało. Nie jest on jakiś ultra długi, ale też nie dziwię się, no bo komiks jest wielki, taki A4 mniej więcej. Może trochę szerszy i no, ale ogólnie jest tutaj cała fabuła. Jest całkiem powiedziana zgrabnie według mnie. Nie jest to jakieś takie... Dla nowych ludzi, którzy nie znają Sonika, to będzie bardzo dziwne, więc polecam najpierw zagrać w gry, a potem czytać jakieś komiksy. Chyba że nie lubicie gier, to polecam zacząć od początku, czytać komiksy, a nie tak jak ja gdzieś w środku, kurde, fabuły. Jak jakiś totalny nie wiem. Niektórych z tych postaci nie znam, ale dzięki komiksowi poznałem. Ale większość tutaj znam z tego, co tutaj jakiś Silver ten, Roach, wszystkie te postacie znam mniej więcej. Shadow, nie wiadomo. Filmu Sonika 3 jeszcze nie oglądałem. <laughs> Jesteśmy tutaj wrzucani w wir wydarzeń, ale nie jest to aż dla fana Sonika, który nie czytał żadnego komiksu, myślę, że to będzie zrozumiałe, co tu się dzieje, bo to nie jest jakieś takie... To jest taka otwarta ten, możecie przeczytać poprzednie, nie musicie, to nie jest takie potrzebne, aż po prostu Metal Sonic podbił. Eggman się zmienił jakby... Zachowuje się jak totalnie inna osoba, więc podejrzewam, że coś tam się stało pod koniec któregoś Sonika, że tak się zachowuje. Nie wiem, pewnie dostał młotem w łeb, albo co. <laughs> Nie wiem, jakieś takie głupoty. Metal Sonic jest sam on his own, jak to się mówi, i rozdupia wszystkich. Rozdupia, Metal Sonic jest tutaj gwiazdeczką. Uwielbiam relacje tutaj poprowadzili fajnie i w jedynce, i w dwójce tutaj Wyspa Anielską, Wyspę 1, 2, o to będzie mi chodziło. Relacje między wszystkimi bohaterami. Złoczyńcą, no tutaj jest właściwie pięciu złoczyńców, bo jest Metal Sonic, który jest zajebisty, o którym zaraz też pogadam i właśnie o grafice, też o przebiegu fabuły. Przebieg fabuły, no po prostu na początku się biją, dzielą się na grupy, potem pokonują Metal Sonica i połowa w zasadzie komiksu jest o doktorze Eggmanie i tam nie pamiętam, jak się ten kaczor nazywał, który myślałem, że jest w ogóle wężem, bo taki pysk ma. Czekajcie, jak on się nazywał? Doktor Starline, o! Szermany naukowiec, bo mam ogólnie po polsku. On jest fajny, spoko jest. Ma fajny design, bardzo podoba mi się. I tych dwóch jakichś przygłupów, ten mniejszy i ten większy, nie pamiętam, czekaj. Aż znajdę. O, Roach i Tumble. Śmieszni są, znaczy, no, to jest po prostu comic reliefy, nie? Oni tam widzę, że w kolejnej części będą, która się już nazywa Wirus 1 i wirus, nie wiem, czy wirusie 2 są i dalej, ale na pewno są w wirusie 1, bo są na okładce. Nie wiem, na pewno przeczytam kontynuację, bo jest wirus i chcę bardzo Metal Sonica. Uwielbiam go. On tutaj tak kopie po dupa wszystkich, nie? Kurde, Shadow jak wbił, rozpierdzielił go, już myślałem, że wygrali, <laughs> a tu się nagle okazało, że zmienił się w tego wielkiego potwora, w jego ostateczną chyba formę, z tego co rozumiem. Tak jak w którejś tam grze chyba Sonic Adventures, no nie chcę pomylić, kurde, bo nie jestem aż takim fanem tych Adventures, ale kurde, głównie te oryginalne gry znam, więc tam dalej nie znam, ale wow. Najpierw się zamienia w Neo Metal Sonica już od początku komiksu, z tego co chyba pamiętam. Tak, od początku komiksu jest Metal Soniciem, więc w poprzedniej grze pewnie... Poprzedniej grze? W poprzednim komiksie pewnie o to chodziło. Cały komiks, jeden i drugi, że się zmieni. I jeszcze zamienia się w nie Hyper, tylko Super, Super Neo Metal Sonic. Także kuźwa ten. Hyper jeszcze chyba nie. Super Sonic, na pewno, tak, bo Hyper to jest już w ogóle super mocny Sonic. I do tego potem jeszcze zamienia się w tą swoją formę ostateczną dzięki Ultimate Life Form. Także wow, Shadow, no mocno zrobiłeś tutaj. Ale no jak zawsze Metal Sonica nie da się pokonać. Pojedynkę, we dwójkę też nie. Knuckles i Sonic dostają po dupie i to ostro. Shadow wbija, rozdupia go, ale no dał metadane i po nich. Więc oczywiście wszyscy nasi kamraci ocalili wyspę i ruszyli prosto na Metal Sonica i tylko dzięki temu wygrali, tak jak w grze, bo byli przeciwko niemu. Wszyscy. Komiksy, fajnie się to czytało, szczerze. Od razu jak kupiłem, czekałem kilka dni, bo zwlekałem, kurde, mówię, ja nie lubię czytać, znaczy uwielbiam czytać komiksy, ale zawsze jak czytam jakiś komiks, to bardzo się skupiam, dosłownie każdy szczegół przeglądam, przyglądam się każdemu obrazkowi, bo to uwielbiam. I czasami czytam nawet teksty po kilka razy, bo fajnie mi się to czyta, fajnie mi się to ogląda. I to jest fajnie też naprawdę zrobione. Nie jest to aż takie długie, ale rozumiem, że muszą jakoś zarobić z tego, więc robią po dwie części zamiast jeden dłuższy komiks. To jest zrozumiałe, nie mam im tego za złe. Wiadomo, że wolałbym taniej by było, żeby za 30 zł kupić dwie części, a nie 60 zł za dwie części. Ale no tutaj nie winię ich, no bo to jest zrozumiałe. No Anielskie Wyspy dużo nie wiem właściwie, bo nie grałem w Sonica 3 nigdy, słyszałem tylko od Gajera, że jest super. Tutaj co jakiś czas takie przerywniki są w postaci jakichś właśnie tutaj nie tapet, tylko <clears throat> banerów? Nie, no jak to nazwać? Ilustracji. No ale to ilustracja, nie będziecie wiedzieć, o co mi chodzi. Chodzi mi o... O, tutaj jest takie jedno właśnie z tego, jak Sonic i Tails naprawili Metal Sonica, chcieli się zgodzić, pogodzić, ale Metal Sonic poszedł do Eggmana i tylko dzięki temu przywrócił mu pamięć. Wow, ten obrazek, gdzie jest Gdzie jest taka okładka, powiedzmy to, gdzie jest przypięty na łańcuchach i spogląda na Sonika, wygląda mega ultra cool, znajdziecie ją na internecie, pewnie wstawię tutaj. Nie będę robił zdjęcia komiksu, ale bo nie chcę nie chcę dostać praw autorskich, wiecie, jak, nie do końca wiem, jak to działa, ale no wiadomo, że nie można wstawiać całości, więc nie będę. Kurde, ja się rozgaduję 10 minut już pieprzę. Dobra. Wszystkie sceny są fajne, obrazki są super, fajnie jest to zrobione. Właśnie nie jest to tak nudnie, aż tylu komiksów nie czytam, więc nie wiem, jak to w innych jest, ale tutaj bardzo mi się podoba, że właśnie tak obiekty różne przechodzą, albo dymki i tak dalej. I też te linie nie są tak wszystkie, że rozumiecie o co mi chodzi, że każdy, że jak jest strona, to musi być na przykład, nie wiem, 7, 7, 8 kwadratów załóżmy, żeby było symetrycznie na obrazku jednym, na jednej stronie. 4 grafik, 8 grafik musi być. Nie, tutaj może być nawet 5 i może być gdzieś z tyłu czarny ekran. Nie muszą wszystkie paski się dotykać, mogą być oddzielnie, jakoś tak śmiesznie. No jest to też śmieszne. Tutaj właśnie wszystkie charaktery dobrze poprowadzili, rysunki są ładne. Każdy, tych co znam, to mogę appreciate, mogę docenić, że twórcy, nie wiem, jak to stary jest komiks, ale chyba ma z kilka dobrych lat. Możecie mi napisać w komentarzu w ogóle, czy czytaliście i czy też wam się tak podobał. Na przykład scena, jak się przemienił Metal Sonic właśnie w tego, w jedynce chyba to było wow, to też było fajne. Taka scena właśnie, jak się przemieniał. Ta Fireblaze? Nie wiem, jak ona się nazywa, nie pamiętam, bo tej księżniczki to może raz o niej słyszałem wcześniej. Kurde, czekaj, może znajdę szybko. <clears throat> O, Burning Blaze, dobra. Ona była też spoko. Śmiesznie w ogóle, że te emeraldy, wszystkie emeraldy chaosu, szmaragdy chaosu i ten. Wow, to było fajne naprawdę. Tak wiem, że gadam maślane cały czas, wszystko fajne, wszystko ten. Ale no kurde, po prostu jestem, spontanicznie to nagrywam i cieszę się. Chcę wam powiedzieć, jak bardzo to uwielbiam. Jakiś utwór będzie leciał w tle Sonika. Wow, no te wszystkie właśnie grafiki, styl artystyczny jest taki super, tak mi się podoba, nie? Tak fajnie ten. I po tym komiksie, po kilku scenach <laughs> można potwierdzić, że ship Sonika i Amy jest prawdziwy. To nie jest, to jest kanoniczne. Jak to nie jest kanoniczne, to ja nie wiem, co jest. Bo tu ewidentnie widać, nie wiem, jakie jest kontinuum, chyba to jest, komiksy to są zupełnie inne niż w grach raczej na pewno, ale słuchajcie, no. Raczej oficjalnie Sonic i Amy są, a przynajmniej obydwoje coś do siebie czują, ale nie powiedzą sobie nawzajem. Amy by chciała, Sonic raczej nie. I na podstawie tego komiksu można ten. <clears throat> Tak samo więź Shadowa i Rouge była fajna też tutaj, chociaż jej za dużo nie było. No Metal Sonic, jak mówię, rządzi. Nie wiem. A nie, przecież użył tego Emeraldu. Grand Emerald, przecież użył go, czy tam Master Emerald, nie pamiętam. O, no, tak sobie przeglądam, fajne są naprawdę. Taki był cool ten Neo Super Metal Sonic, nie? Super Neo Metal Sonic, nie wiem nawet jak go nazywać, wow. Pierwszy raz, kiedy go widzę w takiej formie i wiedziałem, że taka jest.
Ale pierwszy raz ją widzę w komiksie. Aż mam ochotę, jak przeglądam sobie ten komiks, to mam ochotę drugi raz to przeczytać. Szczerze, jak ja to kupiłem, właśnie bałem się, bo zawsze się przyglądam tym wszystkim obrazkom i w ogóle bałem się, że to pójdzie tak, że może jednak odpuszczę sobie na jakiś czas, przygotuję się do tego. I nie chciałem też w nocy czytać, a w końcu skończyło się tak, że pamiętam, skończyłem oglądać jakiś film, była druga w nocy i mówię, kurde, biorę ten komiks do ręki i go czytam. I przeczytałem praktycznie cały, albo cały nawet przeczytałem jednego wieczoru. I potem rano się budzę, mówię, dobra, dzisiaj wieczorem przeczytam ten drugi. I przeczytałem chyba połowę i także w 3 dni przeczytałem całe te dwa komiksy. Bardzo mi się podobały. Kurde, boję się, że zapomnę coś jeszcze wspomnieć. Boję się, że zapomnę coś jeszcze wspomnieć. Naprawdę. Bo wszystko mi się tutaj podobało, ale też nie mogę powiedzieć totalnie o wszystkim. <clears throat> No kurde, nie wiem. No nie wiem co mam powiedzieć. Humor też właśnie jest fajny, są takie fajne scenki. Naprawdę, jeśli nie kupiliście, no to nawet z moimi wszystkimi spoilerami możecie kupić, bo to wiadomo, że jak jest podzielone na dwa, to wiadomo, że tak jak kurde Avengersi, Infinity, co ja gadam? Wojna bez granic i Endgame, koniec gry, ostatni ruch szachowy. Oczywiście, że w pierwszym filmie muszą przegrać, a w drugim wygrać, więc no tu jest mniej więcej tak samo. Trochę są zwroty sił, raz tutaj ta strona ma przewagę, raz ta. Jak Shadow wbija, to właśnie dobrym przykładem to jest. Jak Shadow wbija, to już myślimy, o kurde, ale Metal Sonic jest w dupie, a tu <laughs> nagle się odpala i wszystkich rozwala do czasu, aż przegrywa. Właśnie on użył tego Emeraldu, ale on nie użył do tego, żeby się stać Hyper Neo Metal Soniciem, tylko żeby się stać tym, więc nawet nie wiem, napiszcie mi w komentarzu, czy Metal Sonic może się zmienić Hyper Metal Neo Metal Sonica? Kurde, ale to jest taki długie, taki łamaniec. Tylko Sonic, bo wiem, że Sonic może się zmienić właśnie w Super, a jeszcze lepsza forma od tego to jest Hyper. Tak, tak mi się wydaje. Widziałem to na jakimś filmiku na YouTube. Może się też zmienić w Dark Sonica, ale nie wiem, czy gdzieś to było. Chyba w Sonicu X to było, ale nie oglądałem, mam w planach obejrzeć. No to jest stara kreskówka. No, także kolejny chyba kupię albo coś, co było wcześniej, albo coś, co było później, bo bardzo bym chciał dojść do kryzysu 1 i 2. No tylko, że ten wirus bym chciał przeczytać, bo wiecie, no skakanie tak po komiksach to jest bez sensu trochę. Właśnie chciałem zrobić tak, <clears throat> wiecie, jakbyście wchodzili w losowy film Marvela i nie oglądali poprzednich i totalnie nie wiecie, co się dzieje. Kurde, Avengers Endgame włączacie koniec gry, a tam nie wiecie, co się działo poprzednio, więc nie jesteście związani z bohaterami, nic. Na szczęście ja lubię Sonika i no nie znam go z komiksów, teraz już znam, tylko znałem go z gier i z filmu. No i tam oglądałem też Sonika Owe, nie wiem, czy wam mówiłem, Sonic Owa, zajebisty film, który powstał dzięki CD właśnie.
Jest widać podobieństwa w openingu, także no kurde, no boję się, że coś zapomnę, ale mega mi się ten komiks podobał. Fajne właśnie takie granie na cieniach, czasami postacie są czarne, nie wiem, czy to jest oszczędzanie, czy to <laughs> no, oszczędzanie artystów, czy to jest <clears throat> animatorów tutaj, rysun malowników? Nie no, nie wiem, jak ich nazwać, nieważne, po prostu ludzi, którzy to rysowali komputerowo, nie wiem. Zwycięstwo ma w garści, ale razem wciąż możemy wygrać. Aż bym na miniaturkę któryś z tych plakatów dał. Plakatów, o, plakatów, plakatów, wow. No i szczerze, jak mam być szczery, nie czytałem <laughs> poprzedniego komiksu, więc jak doktor Eggman przyszli po doktora Eggmana, tych dwóch łobuzów ich nazwijmy, bo nie pamiętam, jak się nazywali, ten biały i niebieski, to ja serio myślałem, że to jest inna osoba, że myślałem, mówię takie, kurde, on mówi, że jest inną osobą. Ja pierdzielę, przecież tu nawet pisze Eggman Land. Ja nie mogę, przecież nawet pisze Eggman Land. Nawet tego nie zauważyłem. W tym jego parku rozrywki, czy co to tam jest w jakimś warsztacie. Wow, nie no, to jest śmieszne. Wszystkie charaktery tutaj postaci... Przysięgam, myślałem, że on jest inną postacią. Wszystkie postacie zostały dobrze uchwycone, dobrze ich osobowości. Ta kulka mocy, w której się zmienia Neo Metal Sonic w Super Neo Metal Sonic, kurde, no, to jest łamaniec, przysięgam. Nie wiem, jak to się bestia nazywa, nie wiem, ostateczna forma, nie wiem, cokolwiek. Real Sonic to jest naprawdę cool, tylko nie wiem, czemu ta bańka jest jakby z wody. No na koniec i tak przegrywa. No i oczywiście złoty Metal Sonic wygląda jak Goku, <laughs> bo zgapili to od Dragon Balla, ale no, znaczy zanim jeszcze był popularny Dragon Ball, to nieważne. Wow, przysięgam, kupcie to, to jest super, przeczytałem to w 3 albo 2 noce i naprawdę chciałem o tym nagrać film, 20 minut już o tym gadam, przecież ten film, na którym gadam tutaj, będzie miał więcej minut niż ten film z FNAFa 4, na którym pracowałem godzinami nad pisaniem skryptu, animowaniem i w ogóle, także naprawdę, o kurde, wcisnąłem enter, chyba się nic nie stało. Totalnie spontanicznie, <laughs> a może nawet taki film wyjdzie lepiej niż tamten, nad którym pracowałem tyle godzin, zobaczymy. Idźcie kupić, idźcie zagrać w Sonika 1, 2, 3, CD, idźcie obejrzeć 2 filmy albo nawet 3, ale jeszcze nie wiem, czy jest gdzieś na streamingu. Idźcie kurde kupić te komiksy, idźcie zagrać w Sonic Mania i Origins, cokolwiek, cokolwiek, cokolwiek z Soniciem, bo to jest dobry staw. I naprawdę dopóki ludzie z community niektórzy nie rujnują tego, to jest naprawdę pięknie, więc idźcie to kupić. I rozgadałem się. Czy mówiłem, że kocham Sonika? <laughs>